Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i zaczynamy dzisiaj jak zwykle naszą po-, nasze poranne zestawienie na rynkach finansowych. Dzisiaj jak zwykle zaczniemy od kryptowalut, ale zobaczymy sobie też do ropy, do srebra i do Nasdaqa, bo naprawdę wczoraj sporo się działo, więc myślę, że warto to podsumować, warto zobaczyć. No bo Bitcoin wczoraj też mocno wystrzelił po tym, jak Donald Trump nawoływał do pokoju na Bliskim Wschodzie, więc mamy widać mocną reakcję. Pytanie tylko, czy się utrzymamy na tych poziomach, czy jednak spróbujemy za chwilę zawrócić i czy to jest tylko chwilowe. Ja wczoraj trochę rozgrywałem, część się skończyła na plusie, część na minusie, ogólny bilans dodatni, więc ja się z tego mocno cieszę. Dzisiaj sobie odpaliłem urodzinowego shorta na trzydzieste ósme urodziny. Nie jest to jakaś duża pozycja, ale tak zawsze chciałem to zrobić. No i myślę, że ten wystrzał trochę zgaszą i dla mnie taki zjazd na sto trzy tysiące byłby idealny dzisiaj, aby trochę ostudzić ten optymizm. No i trochę sobie zobaczymy też w artykułach trochę coś na temat, tematy inne niż to, co się dzieje teraz w polityce, więc zaczynajmy sobie już bez zbędnego przeciągania. Lećmy sobie do CoinMarketCap, gdzie Bitcoin w ostatnich dwudziestu czterech godzinach trzy przecinek siedem procent na plusie, natomiast Ether no trochę tutaj wystrzelił mocniej, bo ponad siedem przecinek trzy procent na plusie, no a to to oczywiście za sprawą spadającej dominacji. Lećmy dalej. S E I zaliczyło największy wzrost z pierwszej setki i jest to prawie trzydzieści dwa procent na ten moment, a O K B jest pięć procent na minusie, więc tragedii nie ma. Lećmy dalej. Wskaźnik strachu i chciwości dzisiaj na poziomie sześćdziesiątym piątym, natomiast Altcoin Season Index na poziomie czternastym. Warto również wspomnieć o tym, co się działo na przepływach między giełdami, bo dzisiaj mieliśmy ponad miliard dwieście milionów wypłaconych stablecoinów z giełd, co jest dosyć sporą kwotą. No i oczywiście tutaj mamy też ilość bitcoinów na giełdach, które zmniejszyły się o ponad sześć tysięcy sztuk. Takie dane oczywiście są codziennie rano na Xie, gdzie możecie sobie zobaczyć takie podsumowanie codziennie rano. Lećmy dalej, likwidacje. No tutaj E, wiadomo, przy tej podbitce te likwidacje zostały wszystkie zgarnięte, no ale jak to wyglądało w liczbach? No było ponad sto dwadzieścia trzy tysiące pozycji zlikwidowanych na dźwigni, na łączną kwotę na ten moment czterysta siedemdziesiąt i pół miliona dolarów, z czego shortów było oczywiście więcej i było to prawie trzysta pięćdziesiąt siedem milionów, a longów nieco powyżej sto trzynaście i pół miliona. E, największe zlecenie likwidacyjne miało miejsce na Binance i było to Ethereum do U S D T na ponad dwanaście milionów dolarów. Warto wspomnieć, że dzisiaj w wydarzeniach ekonomicznych najważniejszym wydarzeniem będzie przemówienie prezesa Fed, czyli dzisiaj Powell będzie przemawiał o godzinie szesnastej. Jestem ciekawy w ogóle, co to jest za przemówienie, czy będzie miało w ogóle wpływ tutaj na rynki, czy to będzie jakieś przemówienie znowu ze studentami. No dowiemy się pewnie dzisiaj koło godziny szesnastej. Sam aktualnie nie wiem, czy to będzie gdzieś transmitowane, czy też nie. Lećmy do E T F-ów, bo E T F-y na fajnym plusie. E T F-y na Bitcoinie ponad trzysta pięćdziesiąt milionów dolarów na plusie, a na Ethereum ponad sto milionów dolarów na plusie. No i lećmy sobie od razu, e, od razu lećmy sobie do, e, trzech artykułów, które no, są dosyć ciekawe. Pierwszy, co właściwie dzieje się z twoimi kryptowalutami, gdy umierasz? I to jest dosyć ciekawy artykuł. No myślę, że taki fajny akurat z okazji dzisiaj, że mam urodziny, no to można już powoli myśleć o śmierci i o zabezpieczaniu ewentualnego majątku, więc tutaj mamy fajnie opisane, co warto zrobić, jak się zabezpieczyć, aby wasze kryptowaluty i nie tylko kryptowaluty nie przepadły, więc myślcie o tym też, no bo jeżeli ktoś nie wie, że w ogóle macie jakieś kryptowaluty, e, no to szkoda, żeby one później leżały i tak samo jakby zostały spalone. Lećmy dalej. Artykuł numer dwa. Bitcoin i rynek kryptowalut zaczyna się odradzać, ponieważ Izrael i Iran zgadzają się na zawieszenie broni. No i to jest właśnie ten powód, dlaczego tutaj tak, e, rynki wystrzeliły. No więc warto, myślę sobie, to, e, również przeczytać. E, I lećmy do artykułu numer trzy. Oto jak zmienność bis-, Bitcoina kosztowała doświadczonego tradera swingowego trzydzieści pięć milionów dolarów. No i tutaj, e, warto sobie tutaj przejrzeć ten artykuł. Nie jest zbyt długi, no ale pokazuje nie tylko blaski, ale też i cienie tradingu.
Więc lećmy sobie już do wykresów, no i zacznijmy sobie od Bitcoina, który aktualnie na sto pięć tysięcy, no i on tutaj bardzo szybko wczoraj przy tym spadku, gdzie ja rozgrywałem też shorta, gdzie tutaj fajnie go zamknąłem przy tym odbiciu. No i cieszę się, że zamknąłem, no bo fajny tutaj był zysk, na dosyć sporej kwocie grałem, więc dosyć fajnie. Później też otworzyłem sobie tutaj kolejnego shorta, ale już dużo, dużo mniejszą kwotą. No i cały czas go trzymam, więc ja sobie go tutaj bez problemu postaram się przetrzymać. Liczę dzisiaj na jakieś odreagowanie, liczę na takie zaliczenie stu trzech tysięcy. Byłoby to dla mnie takim idealnym miejscem, żeby później, jeżeli rynek faktycznie chce iść dalej w górę, no to taki zjazd do stu trzech, a nawet sto dwa tysiące sto trzydzieści, no to jest taka fajna strefa, gdzie powinniśmy zjechać i stąd ewentualnie kolejny dalszy wzrost, więc czekam dzisiaj cierpliwie na to, co pokaże Europa. No ale lećmy sobie zobaczyć Ethera, który jest na powyżej dwa tysiące czterysta dolarów. On tutaj również dostał bardzo fajny, silny wzrost i bardzo małe odreagowanie. Jest to oczywiście też za sprawą spadającej teraz dominacji, napływu tego kapitału. No ale tutaj nie liczyłbym na jakieś duże wzrosty. Myślę, że takie dwa i pół tysiąca znowu będzie fajnym oporem, fajną taką barierą do zatrzymania, ale ja osobiście Ethera nie gram, więc czekam sobie cierpliwie, co się tutaj faktycznie wydarzy. No i lećmy dalej, zobaczmy sobie Kaspę, bo Kaspa tutaj e, już nie jest w moim portfelu, jak dobrze wiecie, sprzedałem swojego spota. E, no ale Kaspa ostatnio radziła sobie dosyć słabo, cały czas tutaj w trendzie spadkowym i miała takie chwilowe odbicia. Pierwsze odbicie tutaj było z poziomu nieco powyżej siedmiu centów, aż tutaj do ośmiu, prawie i pół centa. Później mieliśmy zjazd na sześć centów, no i teraz mamy podbicie na siedem i pół centa. No i póki co utrzymujemy się powyżej tego fajnego globalnego wsparcia na zero siedem dwadzieścia sześć. No i tutaj możemy tutaj zobaczyć sobie, że fajnie zostało te wsparcie przetestowane. Mieliśmy faktycznie podbicie do siedmiu i pół centa, później ten zjazd, gdzie tutaj naprawdę kilka tych świec piętnastominutowych wybroniło ten spadek. No i jest spora szansa, że Kaspa spróbuje iść jeszcze wyżej, więc ja sam jestem ciekawy, co się tutaj wydarzy.
Będę sobie obserwował Kaspę, no bo tutaj osiem, osiem przecinek dwa centa, no myślę, że może być kolejny raz tutaj miejscem, gdzie cena spróbuje zawrócić, ale ja póki co nie odpalam sobie żadnej pozycji, tylko cierpliwie czekam. Lećmy zobaczyć sobie teraz Doge'a, który już jest powyżej szesnastu, szesnaście przecinek cztery centa. No tutaj też mieliśmy ostatnio spadek do czternastu centów. Szybko wyciągnięty, przetestowany poziom piętnastu centów. No i póki co wspinamy się, ale tutaj najważniejszym poziomem to będzie siedemnaście centów. No i sam też czekam, czy faktycznie tam spróbuje cena jednak przebić i się utrzymać, czy jednak też dostaniemy nawrotkę. No dzisiaj można obserwować dosyć ciekawą, szybką zmianę nastrojów. Wczoraj wszyscy byli nastawieni, że lecimy na dziewięćdziesiąt tysięcy, dzisiaj już wszyscy nastawieni, że lecimy na sto tysięcy. No widać, że ta, ten sentyment się bardzo mocno zmienia i tutaj naprawdę niewiele trzeba, żeby faktycznie powstała jakaś większa euforia. Pamiętajcie, lepiej uważać, lepiej zmniejszyć pozycję niż tutaj, żeby nas niepotrzebnie zlikwidowało. Pamiętajcie, ostatnio są bardzo duże ruchy, więc nawet trzymanie pozycji na noc może skończyć się tragicznie. No i sobie chociażby zobaczmy taką kryptowalutę jak F U N. Jak sobie zobaczycie, to tutaj praktycznie od połowy czerwca mamy bardzo silne wzrosty, gdzie z poziomu zero przecinek zero trzydzieści cztery dobiliśmy do prawie półtora centa, więc to jest bardzo szybki i mocny wzrost, gdzie licząc z tego dołka do szczytu, to mamy tutaj praktycznie ponad trzysta dwadzieścia procent zysku i mimo tego, że Bitcoin spadał, to widzicie, że niektóre kryptowaluty potrafiły mocno rosnąć, ale pamiętajcie, że jest to naprawdę spore ryzyko, bo mimo tego, że tutaj mocno kryptowaluta rośnie, no to trzymanie takiej pozycji na giełdzie to jest też bardzo duży koszt i o tym też chociażby wczoraj na Discordzie dyskutowaliśmy, że czasami trzymanie takiej pozycji to połowa zysku zostaje zjedzona właśnie przez te nieszczęsne opłaty. A propos opłat, to pamiętajcie, że możecie też korzystać z giełdy Bitget, gdzie macie tutaj zniżkę na opłaty. No i co ciekawe, Bitget działa też w Londynie, czyli tutaj Wielka Brytania również może z tego korzystać. Pamiętajcie tylko, żeby wbić przez stronę brytyjską, użyć kodu polecającego, no i wtedy można korzystać sobie z tych wszystkich zniżek i bonusów. Jest to naprawdę spoko.
Lećmy sobie dalej, bo warto jeszcze tutaj zobaczyć dwie kryptowaluty, które dzisiaj przykuły moją uwagę. Pierwszą jest Jupiter, który tutaj też bardzo szybko z poziomu trzydziestu dwóch centów dobił aż aktualnie do czterdziestu jeden centów. I jest to dosyć ciekawe, bo mamy tutaj bardzo szybki e, wzrost. No i tutaj kilka wydarzeń się na Jupiterze e, spodziewam, więc może być tutaj szybka nawrotka, więc ja bym tutaj mocno też w jakąś euforię nie popadał, no ale sobie Jupitera będę obserwował i będziemy do niego wracać, ale pamiętajcie, że od przyszłego poniedziałku nie będzie nagrań, wyjeżdżam, robię sobie przerwę, więc będę dostępny tylko na Discordzie i na serwisie X. Filmów na YouTubie nie będzie, ale postaram się Wam to wynagrodzić w następnym tygodniu. Lećmy sobie dalej i zobaczmy ostatnią kryptowalutę na dzisiaj i będzie to Kawa. Kawa tutaj też dosyć ciekawie wystrzeliła nam w bardzo krótkim czasie z czterdziestu i pół centa aż prawie do czterdziestu trzech centów. No i co ciekawe, z tego całego ruchu dostała korektę od tego impulsu wzrostowego do dwieście trzydzieści sześć Fibo, z którego wystartowała ponownie i tutaj mamy cenę już w okolicach czterdzieści dwa i pół centa. No i mamy chwilowe zatrzymanie i może być to faktycznie powoli już sygnał do może jakiegoś większego odreagowania, bo ja bym tutaj chciał docelowo zobaczyć kawę w okolicy czterdziestu jeden i pół centa, właśnie tutaj w okolicy tej przerywanej niebieskiej linii. I teraz lecimy sobie do towarów, bo tam się działo naprawdę sporo. Ja wczoraj rozgrywałem złoto, które zamknąłem na fajnym plusie. Rozgrywałem też ropę. No i ropę rozgrywałem tutaj na tym krótkim podbiciu, gdzie zamknąłem na dosyć fajnym zysku, bo zgarnąłem ponad cztery tysiące dolarów i w momencie praktycznie kiedy zamknąłem, cena ruszyła w dół i to ruszyła naprawdę mocno. I ja tutaj przy tym odreagowaniu również wbiłem w longa. No niestety tutaj skończyło się stratą ponad siedmiu tysięcy, więc ropa wczoraj mi więcej zabrała niż dała. No ale tutaj zjazd do sześćdziesięciu, poniżej sześćdziesięciu pięciu dolarów, no był dosyć dziwny i powiem Wam, że no trochę się zdziwiłem, że aż tak mocno potrafiła tutaj ropa zjechać. Z tych poziomów co prawda Z tego globalnego wsparcia na sześćdziesiąt pięć dolarów no dostaliśmy odreagowanie aż tutaj prawie na sześćdziesiąt siedem i pół dolara. No ale teraz też wszystko wygląda na to, żebyśmy chcieli jeszcze raz zjechać, a nawet tutaj przebić te sześćdziesiąt pięć dolarów, więc ja bym tutaj mocno uważał. No i teraz lećmy zobaczyć sobie srebro, bo srebro no fajnie dzisiaj o poranku nam wystartowało. Praktycznie tutaj od pierwszej w nocy dostaliśmy sygnał do wzrostu. Nie był on duży, bo tylko tutaj do trzysta osiemdziesiąt dwa FIBO doleciliśmy do trzydziestu sześciu dolarów dziewiętnastu centów i bardzo możliwe, że za chwilę znowu polecimy w okolice poniżej trzydziestu sześciu dolarów. Ja dzisiaj będę się przyglądał, może jakiegoś longa uda się wyłapać na srebrze. Liczę, że srebro powinno trochę lepiej dać zarobić niż złoto, które znowu zjechało poniżej trzy tysiące trzysta czterdzieści jeden dolarów. I powiem Wam, że mimo tego, że wczoraj ropa trochę więcej mi zabrała niż dała, no to ostatnie tygodnie to dużo lepiej gra się towary niż chociażby kryptowaluty, więc na to też warto zwrócić uwagę, że nie tylko mamy możliwość gry na kryptowalutach, są też inne rynki, gdzie chociażby ja lubię grać na giełdzie BingX, z której również macie możliwość rozgrywania chociażby DAX-a, chociażby złota, srebra czy ropy. Więc pamiętajcie, linki w opisie pod filmem, gdzie macie specjalne bonusy, a już w lipcu rusza nowa kampania BingX i Dzika, więc będzie można zgarnąć znowu powyżej osiemset pięćdziesiąt dolarów w bonusach do gry na tradingu. Więc myślę, że warto poczekać, warto skorzystać z tych promocji, żeby chociaż sobie pouczyć, nauczyć się, jak działa w ogóle, w ogóle ta giełda właśnie na bonusach, a nie na prawdziwej gotówce. A teraz lecimy sobie do Nasdaqa, bo Nasdaq wczoraj na wieść o tym, co się dzieje na Bliskim Wschodzie, co tam Trump wygaduje, no to ruszyliśmy wczoraj z poziomu dwadzieścia jeden tysięcy pięćset pięćdziesiąt i zatrzymaliśmy się powyżej dwudziestu dwóch tysięcy punktów. No co tutaj widać, że mamy chwilowe zatrzymanie. Ja osobiście liczyłem na szybkie odreagowanie chociażby tutaj na dwadzieścia jeden tysięcy osiemset sześćdziesiąt pięć, no ale takie odreagowanie nie przyszło. No jestem ciekawy, czy dzisiaj spróbują to delikatnie chociaż zgasić, żeby wyzerować te wszystkie wskaźniki, czy jednak będzie próba pójścia po nowe A T H, bo liczę, że w tym roku jeszcze A T H na Nasdaqu zobaczymy.
Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Słyszymy się oczywiście jutro jeszcze i do końca tygodnia, a dopiero od przyszłego tygodnia będzie ponad tydzień przerwy, no ale myślę, że szybko ten czas minie. Ja dziękuję Wam za dzisiaj, wszystkiego dobrego Wam życzę przy wtorku, no i do usłyszenia do jutra. Hej!